Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym vlogiem czytelniczym. Sorry od razu za te prześwietlenia, które są, znaczy nie prześwietlenia, ale to od lampy odbijającą się w moich okularach, ale po prostu, no cóż, nie da się tego zmienić, mogłabym zdjąć okulary, ale będę ślepa, więc może nie. Dzisiaj przychodzę do Was, jak już powiedziałam, vlogiem czytelniczym i tak, żeby nie przedłużać, to czytam Miasto mosiądzu. Jestem już, no kończę powiedzmy. I jest to książka o bardzo, bardzo oryginalnym klimacie. Klimat arabsko-egipski, pustynia, <laughs> nie wiem, nie czytałam jeszcze takiej książki. Bardzo mi się podoba język, po prostu jest przegenialny. Ja siadam i przynajmniej 50 stron na raz potrafię przeczytać w krótkim czasie. 50-100 około zazwyczaj za każdym razem jak wezmę tą książkę, to przeczytam, ponieważ płynie się przez nią bardzo, powiedzmy, gładko. Dlatego styl pisania uważam, że jest świetny. Bardzo mi się podoba i jest to książka o głównej bohaterce. Główną bohaterką tej książki jest Nari i Ali. Ali to jest już chłopak. Ale generalnie Nari jest taką bohaterką, która gdzieś tam wychodzi naprzód, powiedzmy, tutaj tej całej fabuły. Zaczyna się książka tak, że właśnie poznajemy tą Nari, która jest, powiedzmy, w pewien sposób zawodową kłamczuchą. <laughs> W sensie jej praca jest taka bardzo ciekawa, ponieważ ona wmawia ludziom pewne choroby, na które oni nie chorują. Mówi im, jak mają się wyleczyć z tej choroby, podaje im sposób. No i oni są wtedy bardzo jej wdzięczni, że ona ich wyleczyła, znaczy, że powiedziała ich, jak mają się wyleczyć i generalnie dają jej pieniądze właśnie za to, że w sumie za nic, za to, że ich urobiła, no powiedzmy. Ale generalnie fabuła nie opiera się w ogóle na tym, Nari trafia w pewne miejsce, bo ktoś ją tam zabiera. Powiedzmy, musi się przystosować do jakby nowego otoczenia swojego, nowego, powiedzmy, takiego miejsca zamieszkania. Ja jeszcze nie wiem dokładnie, dokąd ta fabuła idzie. W sensie, gdzie my się jakby... gdzie my podążamy i co my chcemy osiągnąć, ja nie wiem. Znaczy, gdzie tu bohaterowie podążają, co chcą osiągnąć, dokładnie jeszcze nie wyłapałam tego. Ale co chciałam jeszcze powiedzieć, to to, że bardzo takie fajne, fajne nazewnictwo mamy w tej książce. Jest ono bardzo ciekawe, takie bardzo moim zdaniem dopracowane to nazewnictwo. Tutaj generalnie mamy wiele języków. Ludzie mówią w różnych językach i jest ich tutaj sporo i nazewnictwo tych języków po prostu mi się tak podoba i bardzo pasuje jakby całego, powiedzmy, tego klimatu tej książki. Więc ja przyjdę pewnie już jak ją skończę, no albo nie wiem, bo generalnie zostało mi już mało do końca. I jak na razie się w ogóle nie zawiodłam na tej książce. Uważam, że jest Bardzo dobra. Tak, bardzo dobra. Może nie przegenialna, ale bardzo dobra na pewno. Płynie się przez nią i no, same jak na razie mam dobre odczucia. I czytam jeszcze jedną książkę, a raczej dopiero ją zaczęłam czytać chyba wczoraj albo przedwczoraj. I to jest Bitwa Trzech Tarcz. Generalnie będzie to książka fantastyczna. Jest to książka fantastyczna, co już mi sprawia jakby to, że na plus, bo ja generalnie zaczytuję się w fantastyce, jak można zauważyć. <laughs> Tak najbardziej. Nie wiem, ja generalnie chyba jestem na 50 stronach, ale przez pierwsze 10 czułam klimat Tolkiena, ale to przez pierwsze 10, później już nie, ale na początku właśnie czułam klimat Tolkiena, co było dosyć fajne. I nie wiem, co tutaj się będzie działo jeszcze za bardzo. Jakby nie wydedukowałam jeszcze tego, dokąd będzie szła jakby fabuła. Aczkolwiek na razie mi się podoba, będę Wam mówić więcej, jak już coś więcej przeczytam. Słucham jeszcze tego i dokładnie nie pamiętam tytułu, więc nie powiem. Ale nie będę raczej tego Wam update'ować, bo jakoś tak chyba nie mam ochoty na ten typ literatury teraz, jakoś tak bardziej. Jakbym coś przesłuchała, no to oczywiście Wam powiem. Słucham na BookBeacie, jakby coś, jest ta książka tam, gdybyście się zastanawiali. I to tyle. No, także nie będę tutaj dłużej przedłużać, zapraszam Was do vloga.
Throw rocks at glass, right on the wall, tearing up tickets from the rock and roll show. Want to remember, want to forget, wanna run away, don't wanna take a hit. Lost my dog, looked for him all day. I don't have a dog, I just wanted to play. But John's all gone and Paul's used up. I let Lassie in and start the truck.
Hej wszystkim, jest niedziela, ostatni dzień moich ferii, a pogoda jest taka, że chce mi okna wyrwać, ponieważ jest okropny wiatr, budziłam się w nocy przez ten wiatr. No i generalnie jakbym miała jutro iść do szkoły, no to byłby lekki problem, no ale jak wiecie, pewnie ogłosili nam zdalne, więc cóż, z domu wychodzić nie muszę, jak chodzę w dresach, to tak dalej będę w nich chodzić, za wiele się nie zmieni. I przychodzę do Was z update'em czytelniczym, bo wczoraj skończyłam czytać Miasto mosiądzu.
I większość już na temat tej książki powiedziałam. Jednakże zakończenie nie było przewidywalne. Obstawiałam coś innego i myślałam, że wiecie, że jak <laughs> to zakończenie, które ja obstawiałam, rzeczywiście będzie miało miejsce, to ja będę bardziej zachęcona, żeby sięgnąć po drugi tom. A tu się stało zupełnie tak coś innego. Na początku dali mi nadzieję, że stanie się to, co ja chciałam. A później to się zupełnie tak obróciło praktycznie 180 stopni. I ja już nie wiem, na czym my stoimy, nie wiem, co tam się będzie w drugim tomie działo. I moim zdaniem to zakończenie tak troszeczkę się przedłużyło, mogło być krótsze, a bardziej, wiecie, treściwe. Ponieważ, kurczę, ono, nie wiem, gdzieś tak, ta już taka, wiecie, końcówka, końcówka, ona trwała gdzieś z 80 stron albo więcej. I ja bym to troszkę skróciła, zrobiła takie, tak jak powiedziałam, bardziej takie treściwe, krótsze, ciekawsze. Ja w ogóle faktu, że ta książka mi się bardzo podobała, chociaż wystawiałam jej 4 na 5 gwiazdek, co myślę, że i tak jest dosyć sporo. No, generalnie tak, nie mam za wiele rzeczy, do których bym się mogła przyczepić, ponieważ klimat jest oryginalny tej książki, nie jest ona też jakaś taka, wiecie, bardzo przewidywalna, chociażby przez to zakończenie. Nazewnictwo jest genialne, tak jak już mówiłam, styl pisania też mi się bardzo podobał, tak się przez niego płynie gładko. Ale wiecie co, może chodziło tutaj o tą fabułę, że momentami mnie jakby nie pociągała ta fabuła i momentami może nie była aż na tyle taka, żeby mnie, wiecie, tak bardzo wkręcić, żeby jakby jej wystawić 5 gwiazdek, więc wystawiłam jej 4, co i tak nie zmienia faktu, że ta książka jest bardzo dobra i mogę Wam ją z czystym sumieniem polecić i oczywiście będę sięgać po drugi tom, jeszcze nie teraz, ale myślę, że w niedługim czasie wezmę. I jeśli chodzi o drugą książkę, to nie przeczytałam od początku nie przeczytałam prawie nic, w sensie jestem na 60 chyba 5 stronie. Będę właśnie ją teraz kończyć, ponieważ nie wiem, jak u Was jest, ale u mnie jest tak, że zazwyczaj jak zacznę jakąś książkę wcześniej, to po prostu ona jest moim takim priorytetem, aby ją skończyć wcześniej niż książkę, którą zaczęłam później. Oczywiście są od tego wyjątki, ale tutaj jakby wiecie, to jest taka moja luźna reguła, że zazwyczaj tak mam, więc teraz będę czytać Bitwę Trzech Tarcz. Zobaczymy. Generalnie to, co mogę powiedzieć na teraz, to jest tutaj sporo dialogów. Czy to jest jakiś minus? Myślę, że nie. <clears throat> Przy okazji dosyć szybko się tą książkę czyta. Akcja jest też taka, jakby powiedzieć, szybka, więc nie da się za bardzo nudzić. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Także to był dosyć krótki update, mało widzę. To był dosyć krótki update czytelniczy, ale ja odezwę się do Was jeszcze jutro albo pojutrze, zobaczymy, kiedy po prostu uda mi się w coś więcej przeczytać. Myślę, że też będę może jakąś jedną książkę na tym vlogu zaczynać, żeby było coś więcej, ale to jeszcze zobaczymy, także ja Was zapraszam do dalszego oglądania.
Come here, I want to show you something.
This is for you. Yeah. She got a smile, got me waiting for the weekend. Couple texts, spend a check, tell her bring a friend. She got a taste on her lips like a sweet blend. Leaving work early just to see you again. Like I got somebody, let them all know like I blew confetti. What you got, Lil Nas gon' get 'em. Top 10 billboards already read it now. Oh, what you know, where the kitty's at, walking up on the toes. What you say when the living don't stop, I be making my way, yeah, yeah. So what you wanna when you wanna say, she'll laugh right back and pass one. So what you wanna when you wanna say, she'll laugh right back and pass one. Go get 'em, go, go get 'em.
Hej wszystkim, przychodzę do Was z aktualizacją czytelniczą. Mamy dzisiaj sobotę i ogólnie no nie mogłam się zebrać za bardzo do nagrania tego update'u, ale jestem. Nie przeczytałam za wiele, ale przeczytałam cokolwiek, więc Wam trochę poopowiadam. Jeśli chodzi o Bitwę Trzech Tarcz, to jestem tak w połowie prawie. I mi się podoba. Jest to na pewno bardzo oryginalna książka. Mamy tutaj wiele takich nowości nam autor wprowadził, których jakby nie są jakby spotykane w książkach innych. Jest to oczywiście książka fantastyczna, opowiadająca o... W sumie ciężko mi powiedzieć konkretnie, o czym ona jest. Mamy tutaj, mam wrażenie, właśnie nie przytoczę Wam, na przykład nie opowiem Wam o jakimś bohaterze za wiele, ponieważ dużo bohaterów jest właśnie takich podobnych do siebie i mam też wrażenie, że chyba tutaj mamy dwóch albo trzech głównych bohaterów. Ja to tak przynajmniej odbieram. I imiona, i generalnie nazwy są takie, że ja <laughs> nie będę nawet próbować ich wypowiadać, to chyba sam autor wie, jak się je wypowiada, ja nie mam pojęcia. No po prostu są oryginalne, że tak powiem. Styl pisania mi się całkiem podoba. I na początku miałam wrażenie, że jest tutaj bardzo dużo dialogów i generalnie to się szybko czyta. Teraz doszłam do wniosku, że wcale nie czyta się tego tak szybko, czyta się to jak taką absolutnie standardową książkę, w sensie nie czyta się tego ani szybko, ani nie jest jakieś tam nużące, żeby to się tak wlokło za nami cały czas, wlekło, wlokło. I jak mówiłam na początku, że jest dużo dialogów, na przykład więcej niż opisów, to mam teraz takie wrażenie, że tych dialogów jest, ale jak tych dialogów jest dużo, to one są, wiecie, na przykład na dwóch stronach mogą być dialogi, a kolejne cztery strony na przykład to są opisy. I uważam to za całkiem fajnie, w pewnych momentach fajnie wyważone, że tak powiem, że mamy, wiecie, w pewnym momencie mamy dużo dialogów, opisy, dialogi, opisy, tak to się wymienia. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. No nic, w każdym razie podoba mi się. Tak jak mówię, nie będę Wam opowiadać fabuły, bo chyba nie jestem w stanie tego zrobić za bardzo.
Aczkolwiek, tak jak mogę powiedzieć, dość ciekawe tutaj autor nam wprowadził stworzenia, rasy jakieś tam różne, których, no, że tak powiem, nie ma w innych książkach. Co jest też moim zdaniem dość ciekawe, nietypowe i niespotykane. I czy to jest książka dla mnie na teraz, tak konkretnie już jakby abstrahując od tego, od tej książki, czy dla mnie osobiście jest na ten moment ta książka? Myślę, że niekoniecznie, może ja niekoniecznie teraz mam ochotę na takie książki, ale nie wiem, czy ja ją doczytam na tym vlogu, ale na pewno ją przeczytam w tym miesiącu. Więc myślę, że do następnego update'u jeszcze coś przeczytam na pewno i żeby Wam jeszcze więcej powiedzieć. Ale zobaczymy. No w każdym razie nie odradzam tej książki. Mi się całkiem podoba. Nie wiem, do jakiej innej mogłabym ją przyrównać. Wiem, że na początku czułam klimat Tolkiena, bo tu jest taka trochę jakaś tam podróż. Jakieś tutaj mamy, wiecie, trochę jakiś tam... No ciężko mi to... Nie wiem, czemu czułam w ogóle tolkienowski taki... Tak mi powiało trochę takim hobbitem. Na samym początku, dosłownie nie mam pojęcia, dlaczego tak było, ale już o tym mówiłam zresztą wcześniej. Dobra pozycja jak na razie, więc no, to chyba tyle na ten temat. Zaczęłam jeszcze czytać, słuchać w audiobooku Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas. Słuchajcie, Aleksander Dumas ma tak piękny, on tak pięknie pisze. To jest ten kunszt literacki po prostu na poziomie tam. Serio, bardzo mi się podoba to, w jaki sposób jak on pisze, ale po prostu ja nie wiem, te książki chyba nie są po prostu dla mnie. Pięknie pisze, naprawdę cudownie i będę to zawsze powtarzać, ale ogólnie fabuła i tematy, jakie się podejmuje, takie tematy bardziej historyczne, no to, no kurde, no chyba nie dla mnie i to mnie trochę boli. Przesłuchałam może z 2 godziny. Dokładnie nie wiem ile, ale mi się wydaje, że 2 godziny ten audiobook nie jest długi, bo to jest chyba część pierwsza, czyli musi być jakaś jeszcze chyba inna. Nie wiem, ile ja przesłuchałam. Z 2 godziny myślę, z 8 czy tam z 9. Tą książkę wybraliście mi na Instagramie, bo się Was pytałam, czy zacząć właśnie Trzech Muszkieterów, czy Frankensteina w ogóle. Czyli wzięłam takie, powiedzmy, dwa klasyki. Zdziwiłam się, bo myślałam, że jednak Frankenstein będzie miał o wiele jakby więcej głosów, a jednak było, różnica nie była duża, ale jednak Trzej Muszkieterowie tutaj wygrali to starcie. Zdziwiłam się, ale zaczęłam tego słuchać, no i niestety nie porywa na razie mnie ta historia. Jednakże no, postaram się kontynuować, postaram się na pewno. Tak samo jak Hrabiego Monte Cristo, którego odłożyłam chyba w połowie i jakby nie czytam go. Ja czytam go od września, od października go czytam i nie mogę go skończyć. Też wiem, że jest na audiobooku, ale już mi się wydaje, że Hrabia Monte Cristo bardziej mi się podobał, bo ta historia w ogóle mnie bardziej jakby od samego początku mnie bardziej chwyciła. Teraz coś tam się zmieniło, że w ogóle mamy innych bohaterów w Hrabiem, więc ja tak średnio, bo odeszliśmy od głównego bohatera.
Bo odeszliśmy w Hrabium od głównego bohatera, czyli od Edmunda, jakby o innych mamy mowę. W sensie, to zdanie nie miało sensu, ale jest mowa o innych bohaterach, a nie o samym Edmundzie, który był bardzo ciekawą postacią. Ma to sens? Ale no po prostu jakby... Dobra, nie będę już gadać o... Skończymy temat Aleksandra Dumas, ale jest on genialnym autorem. Jeśli lubicie książki historyczne, literaturę francuską, to po prostu... I czasy na przykład napoleońskie, takie jak Hrabia Monte Cristo, po prostu będzie dla Was na pewno. I jeszcze wróciłam znowu do jednej książki, którą jeśli siedzicie na Bookstagramie, Booktubie i tak dalej, jest Wam na pewno bardzo dobrze znana. Jest to Heart Comfort Weroniki Łodygi. Ja już książkę jedną tej autorki czytałam, było to Angst with Happy Ending, które mi się bardzo podobało. W sensie było taką świetną młodzieżówką, moim zdaniem podejmowała się też ważnych tematów z takich społecznych. <laughs> A to natomiast ja zaczęłam to też czytać chyba pod koniec października i przeczytałam wtedy 130 stron, od razu tą książkę zostawiłam, nie wracałam do niej, bo październik i ja i czytanie to było w ogóle, wiecie, coś zupełnie nie szło i nie grało ze sobą. Także jakby, no niestety zostawiłam tą książkę, ale ostatnio do niej znowu wróciłam, znowu sobie przeczytałam trochę. I jeśli nie wiecie, o czym jest ta książka, co jest mało prawdopodobne, jeśli siedzicie na BookTubie, no ale jeśli nie wiecie, to ja pokrótce powiem, że mam tutaj dwóch głównych bohaterów, Artura i Janka, którzy poznają się w pewien bardzo ciekawy sposób, chyba w autobusie. Z tego co pamiętam, to jeden z nich chyba to był Artur, tak mi się wydaje. Nie dam sobie ręki uciąć, ale chyba Artur udawał osobę niemowę. W sensie wiecie, o co chodzi? Że Janek do niego zagadał, a on udał, że nie mówi. Zaczął mu tam na migi pokazywać coś. Dziwne. Generalnie widzicie, do jakiego stopnia był aspołeczny. Ja to tak odebrałam. No w każdym razie poznają się. I ta relacja ich tu zaczyna kwitnąć cały czas. Oni wchodzą później, najpierw są kolegami, wchodzą w taką później przyjaźń, no i jak się można domyślić po okładce, tutaj się pomiędzy nimi zrodzi jakieś uczucie. I co jakby mogę powiedzieć na ten temat tej książki, to właśnie ona głównie opiera się na ich relacji właśnie tych dwóch chłopaków. Mam tutaj też podjęte tematy takie szkolne, typu matura, bo tam Artur jest chyba ścisłowcem, tak bardziej matematyka i w ogóle. Janek z kolei, on siedzi tam bardziej powiedzmy w literaturze, pod poduszką trzyma książkę Jane Austen na przykład, nie? <laughs> Więc to są dwie różne osoby. No, myślę, że ta autorka specjalnie dobrała takie zainteresowania, które no, są Kompletnie od siebie odrębne, bardzo ze sobą kontrastujące, jak matematyka i język polski. No ale głównie bohaterowie tak, mają odrębne jakieś tam zainteresowania, ale jednak się ze sobą dogadują dość dobrze. Mam tutaj też bohaterkę głównego bohatera, czyli Magdę, która jest też <laughs> bardzo świetną dziewczyną. Po prostu bardzo fajnie wykreowany ma swój charakter. Jest taka trochę pyskata, ale z drugiej strony taka, no po prostu da się lubić, że tak powiem. W ogóle Weronika Łodyga ma to do siebie chyba, że dobrych bohaterów też tworzy, takich, których możemy od razu polubić. Podobnie było w Angst with Happy Ending. Ja też tam praktycznie wszystkich bohaterów polubiłam. Głównego bohatera bardzo polubiłam. Polubiłam tą Anitę, chyba ona miała na imię Anita. Też była świetną bohaterką, więc wydaje mi się właśnie, że ta autorka ma talent do tworzenia bohaterów i do kreowania jakichś tam relacji pomiędzy nimi. No i to w sumie chyba tyle, co chciałam na temat tej książki powiedzieć. To był taki dość długi update, bo trwał całe 10 minut, ale chciałam powiedzieć o wszystkim, a raczej no, za wiele tego nie było, ale chciałam Wam powiedzieć, po prostu przyjść do Was tutaj z update'em i nie wiem, czy przyjdę do Was jeszcze przed zakończeniem vloga. Zobaczymy, ale jak na razie się z Wami żegnam i zapraszam dalej do oglądania. Cześć, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga. Nie będzie to za bardzo update'u, bo ostatnio nie mam za bardzo, powtórzyłam się, nie mam weny na czytanie jakichś takich... Szczerze mówiąc, w ogóle nie miałam ostatnio weny na czytanie, dlatego też właśnie sięgnęłam po Heart Comfort, bo to jest taka bardzo lekka książka i właśnie czytałam ją na raz, tak naprawdę. I zostało mi 100 stron do końca. Poczytałam ją tak 2 dni temu, może tak się wzięłam za nią bardziej. I raz wieczorem usiadłam i przeczytałam więcej. I pewnie wiecie już o tej książce, już Wam o fabule opowiedziałam. Jedyne, co mogę tutaj powiedzieć dla osób zainteresowanych, które na przykład nie czytają książek, a czytają Wattpada, a chciałyby zacząć czytać i przerzucić się jakby na normalne książki papierowe, To polecam Wam na przykład właśnie zacząć od tego, albo od tej drugiej książki też Weroniki Łodygi, Angst with Happy Ending, ponieważ są to takie książki trochę wattpadowe, oczywiście napisane lepiej, lepszym o wiele językiem. Język tu jest bardzo przyjemny, bardzo współczesny, bardzo przemawiający przynajmniej do mnie w takim sensie, że po prostu ja czuję tą taką współczesność. <laughs> Widać, że to jest typowy XXI wiek i typowe nastolatki XXI wieku, YouTube, Instagram i tak dalej. Podejmuje się też dosyć takich ważnych dla młodych ludzi tematów, takich jak właśnie własne jakieś tam orientacje seksualne, ale też taka szkoła, jakieś zmagania ze szkołą, z maturą, z poznawaniem nowych ludzi i z jakimiś tam jeszcze innymi, bardziej pobocznymi wątkami, które no, też się tu pojawiają i też uważam, że są dość ciekawe i właśnie najbardziej polecam dla takich osób plus 13, myślę, nie ma tu żadnych scen jakichś tam nieodpowiednich, ale jest parę przekleństw, widziałam, chociaż to też nie jest tak, że jest jakieś tak, wiecie, nagromadzone, to dosłownie sporadycznie, sporadycznie się pojawi jakieś jedno. Jeśli macie jakiś taki dzień zły, albo jeśli po prostu nie macie weny na czytanie czegoś ciężkiego, słuchanie czegoś ciężkiego, coś bardziej wymagającego, jakiejś bardziej wymagającej literatury, tak jak ja właśnie teraz, no to polecam Wam to. I inne tego typu młodzieżówki, ale uważam, że to jest jedna z lepszych młodzieżówek, którą czytałam. No. Humor tej książki też jest bardzo fajny. Niejednokrotnie bywało właśnie, że się zaśmiałam. Są też tutaj nawet takie rozdziały, że tak powiem, no o, mogę Wam pokazać. Tutaj, jak widzicie, mamy jakby dialog, konwersację jakąś na jakieś SMS-y wysyłane do siebie i tak dalej. To też jest ciekawe i one są dość zabawne moim zdaniem. Więc ogólnie polecam, jeśli chcecie zacząć czytać książki i po prostu na przykład przerzucić się z Wattpada na czytanie książek, to polecam. Jeśli macie gorszy dzień, to też polecam. Jeśli interesują Was te tematy, to również polecam. Dla mnie to jest bardzo dobra młodzieżówka. I jakby ja więcej już nic nie czytałam, nic nie skończyłam tak naprawdę w tym vlogu. Nie, skończyłam, przecież skończyłam Miasto mosiądzu. Ale tak ogólnie to dość kiepsko mi poszło teraz. No ale cóż, trochę gorszy czas i tyle. <laughs> Więc dzięki Wam wszystkim za oglądanie tego vloga. Dobra, dzięki Wam wszystkim za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.